Czołem kochani, szczęść Wam Boże! Przed nami pierwsza niedziela Adwentu i rozpoczynamy nasze czuwanie, oczekiwanie na przyjście Pana Jezusa. Stąd mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Czuwaj! To nie przebranie i nie przypadek. Tak samo Skaut 5. Oprócz tego, że jestem księdzem, jestem też instruktorem harcerskim i drużynowym. Jako harcerze znamy się na czuwaniu. Naszym pozdrowieniem jest słowo czuwaj. Mówimy tak, aby pamiętać i przypominać sobie nawzajem, że mamy być czujni i wypatrywać pola do służby. Komu możemy pomóc? Gdzie możemy być pomocą chętną, szczerą. O czuwaniu mówię też często harcerzom i zuchom gawędę podczas ognisk. Posłuchajcie. W dawnych czasach średniowieczni rycerze, pilnując murów miast nocami, mieli taki zwyczaj. Wołali do siebie w nocy: czuwaj, czuwaj! I czekali, aż kolejny wartownik z wieży do wieży zakrzyczy czuwaj! A w końcu z drugiego przeciwległego miejsca wróci do nich słowo czuwaj! I wtedy będą pewni, że jak usłyszą te wezwanie, to nikt z wartowników nie śpi. Każdy wyczekuje i pilnuje, czy nie zbliża się niebezpieczeństwo. I w ten sposób nikt i nic nie jest w stanie ich zaskoczyć ani z rana, ani z wieczora, ani o północy, bo oni czuwają. Z dzisiejszą Ewangelią sprawa się ma podobnie jak z owym harcerskim czuwaniem, czy nawoływaniem dawnych rycerzy na średniowiecznych murach obronnych, gdy pełnili warty. Posłuchajcie. Z Ewangelii według świętego Marka. Pan Jezus powiedział: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz się ma podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem.
By niespodziewanie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię, czuwajcie. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o czuwaniu. Adwent, który właśnie rozpoczynamy, to czas czuwania. Już pewnie niektórzy się cieszą, bo to czas oczekiwania na Boże Narodzenie. To prawda, ale nie tylko. To także czas oczekiwania na powtórne przyjście Pana Jezusa tu do nas, na ziemię. Czekamy i chcemy być na te przyjście przygotowani. Ktoś się spyta, jak być przygotowanym na powtórne przyjście Pana Jezusa? Żeby to nas nie zaskoczyło, najlepiej, kiedy jesteśmy bez grzechu, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, kiedy jesteśmy wyspowiadani, gdy pełnimy Boże dobre uczynki, gdy potrafimy pomagać drugiemu człowiekowi, gdy pełnimy i czynimy dzieła miłosierdzia, kiedy jesteśmy pełni modlitwy, Słowa Bożego i mocy Ducha Świętego, to wtedy możemy być pewni, że przyjście Pana Jezusa nas nie zaskoczy, bo przecież cały czas czuwamy i z chęcią, radością otworzymy drzwi naszych serc Panu Jezusowi. Okej, mam nadzieję, że wszystkie dzieci już wiedzą i rozumieją, co to znaczy, że trzeba być przygotowanym na przyjście Pana Jezusa. W jaki sposób mamy czuwać? Że potrzeba nam jest czyste serce, że dobrze jest być wyspowiadanym, pełnym dobrych uczynków i pełnym mocy Ducha Świętego, którą otrzymujemy w sakramentach, podczas modlitwy, czy czytając i rozważając Boże Słowo. Słuchajcie, proszę Was, jeśli Wam się podobało, kliknijcie lubię to na tego kciuka, dajcie subskrypcję i koniecznie poślijcie ten film swoim kolegom i koleżankom, którzy może jeszcze nie wiedzą, że są dla nich takie kazania w internecie. Do zobaczenia. Czuwaj!